Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym, tak jak widać, mam rozebrane swoje dynamo i tu wprowadziłem pewne modyfikacje. Modyfikacje polegają na tym, że zmieniłem układ magnesów na wirniku. Tu wystarczyło tylko na jednym. I tak, na poprzednim filmie pokazywałem testy z cewek i tam cewkę omiatało z lewej i z prawej strony, czyli z lewej strony przychodził magnes obok cewki N i po drugiej stronie, po prawej stronie przychodził magnes o polar-, polaryzacji S, no biegunie S. I tak to wychodziło i się z, przy obrocie się zmieniało, było tu N, a tu było S i tak na zmianę. I zmieniłem to w tej chwili na taki układ, że obok cewki będą przechodziły magnesy tej samej polaryzacji N, N lub S, S. I tak to będzie. Czyli to jest przed przeróbką, tak wyglądało, a w tej chwili będzie tak to wyglądać. No i jeszcze jedna rzecz, a mianowicie gdy projektowałem ten wirnik, tu dałem ciała. Z tego względu, że jest tutaj siedemnaście magnesów, a powinno być osiemnaście. I wychodzi tak, że dwa magnesy o tej samej polaryzacji są w tym układzie. Nie da się tak, że będzie zakończy się. Załóżmy tak, jak mam tu N, to dojdzie tak, że tu też będzie N. Czyli muszę zrobić, przerobić ten wirnik i dodać jeszcze jeden, jeden pole na jeden magnes. Dopiero wtedy będzie ok. Ja nie wiem, podejrzewam, że to też ma tutaj wpływ, że dwa te same bieguny przechodzą. Może mieć wpływ, może nie mieć wpływu, ale ja i tak to przerobię po prostu. Kolejną modyfikacją w dynamie będzie wyprowadzenie, wyprowadzenie ze środkowych, e, tak jak z cewki A dwa i A trzy, dodatkowych wyprowadzeń do podłączenia, żeby zmienić układ połączenia, e, bo w tej chwili jest szeregowo. Chcę zobaczyć, jak to będzie równolegle.
Jakie wtedy będą uzyski. I z tych cewek wyprowadzę dodatkowe przewody z cewki A dwa i z cewki A trzy. Po wykonaniu tego będę dzisiaj robił jeszcze testy. W tej chwili to by było tyle. Widzimy się później. Jak widać, dynamo mam już złożone. Wszystko przygotowane do testów. Magnesy zmienione, czyli w tej chwili jest tak, z tej strony przychodzi S i z tej strony przychodzi S. I na przemian będzie S, N przechodziło tutaj. No i zobaczymy w testach, jakie to będę z tego, na takim układzie magnesów uzyskam wyniki. Tak więc e, na chwilę obecną to by było wszystko, co chciałem Wam pokazać. E, zapraszam na film z testów po modyfikacjach, których tutaj wprowadziłem dzisiaj, czyli z, zmienienie magnesów na jednej tarczy, odwrócenie ich i cewka A dwa i A trzy, dodatkowe wyprowadzenie kablów, żeby połączyć w układzie równoległym, szeregowym. No zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie w testach. To na razie by było tyle. Dziękuję za oglądanie i za cierpliwość. Zapraszam na kolejny film.